Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w ten piękny, słoneczny, y, wirusowy poranek i powiem wam, że połączenie okulary plus maseczka to jest najgorsze połączenie w życiu, ponieważ ja naprawdę, ja naprawdę nie potrzebuję parowego czyszczenia moich okularów za każdym razem, kiedy noszę maseczkę. Dziękuję bardzo, naprawdę. Ja, ja, ja sobie czyszczę te okulary raz na jakiś czas. Ale moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Two Point Hospital. Wiem, że nie było bardzo długo odcinka, e, ogólnie zrobiłem sobie taką malutką przerwę, ale mam nadzieję, że wracamy już e, w miarę z regularnym nagrywaniem i z w miarę regularnymi odcinkami. No i słuchajcie, dzisiaj tak na pocieszenie, jako że długo nie było odcinka, e, zobaczymy sobie nowo, świeżo e, odblokowany szpital. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Flottering. Ciekawe, czy będą jakieś nowe e, budynki do zrobienia. Chwila. Ale jak to wy tak wrzucacie od razu do pustego szpitala? Ja to mam, że niby mam tu budować rzeczy? No wiecie co? Spodziewałem się, że już będę miał tutaj piękny, ładnie zbudowany szpital na, e, na ogarnianie kolejnych e, pacjentów. Czy mamy coś nowego? Nie, są cały czas te same budynki, więc pozwólcie, że tutaj sobie zrobię mały na razie research. Zobaczę, jak to tutaj ma wyglądać i w których miejscach zrobimy e, pomieszczenia. I myślę, że zaraz do was wracam. Okej, moi drodzy, moje przemyślenia zajęły osiem sekund. Y, wiem, jak chcę to zrobić. Przede wszystkim zobaczcie, tutaj mamy e, miejsca na kolejną rozbudowę szpitala, więc fajnie by było, gdybyśmy tutaj ten korytarz zostawili od, y, odgrodzony, czyli recepcja mogłaby się pojawić na przykład gdzieś tutaj dopiero. A tu możemy zrobić jakieś pomieszczenia typu, nie wiem, aptekę myślę, że możemy zrobić po jednej stronie. Pyk. Tu może być apteka z naszą e, magiczną maszyną do wydawania leków. Oczywiście obok fajnie by było, gdyby stała gaśnica. I tu będzie apteka. Jest spoko. Ale e, tu mamy jeszcze, zobaczcie, taki malutki, malutki, malutkie miejsce. To będzie idealne miejsce na toaletę. Więc ciach, toaleta dwa na dwa, myślę, że spokojnie starczy. Kabiny. Eee, czy dwie kabiny wystarczą? Nawet trzy myślę, że możemy wstawić. Nie, nie możemy wstawić trzech. Dobra, niech będą dwie kabiny. Eee, dwa zlewy. Na przykład zlew, zlew. Suszarka do rąk w tym miejscu. Proszę bardzo. Kosz na śmieci też jakbyśmy gdzieś tu postawili. Chyba się nie uda. A może?
Halo? Gdziekolwiek? Nie, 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 nie. Nie uda się. Za to tutaj możemy już od razu walnąć jakieś e, kolejne nowe pomieszczonko. I tak sobie myślę, coś do czego nie potrzeba e, aż tak bardzo iść do rejestracji. No bo apteka, no to to jest oczywiste. Myślę, że możemy zrobić ten gabinet internistyczny tutaj. Jeden zwykły taki wstępny gabinet, gdzie e, by się nowych e, pacjentów badało, czyli powiedzmy o, e, jak to powinno wyglądać? O, jakoś tak, proszę bardzo. Mamy to, mamy to, jakaś szafka by się przydała, pyk w jednym miejscu. E, co jeszcze? Roślinkę, żeby się pacjenci dobrze czuli, pyk. I wystarczy na razie. Będziemy sobie to wszystko tuningowali potem dopiero. E, a jeśli chodzi o sam gabinet, jest spoko. No i teraz tutaj kolejne malutkie pomieszczonko by się przydało, tylko jakie? Myślicie, że drugą toaletę? Myślę, że mogłoby być nawet spoko. Powiedzmy, moglibyśmy udawać, że jedna toaleta jest męska, druga jest damska, chociaż on, oni chyba niezbyt zwracają na to uwagę. Ale zróbmy dokładnie taką samą toaletę, jak była obok. Czyli pyk, pyk. I, i, i mieliśmy, co tu jeszcze? Suszarkę do rąk. Ciach. Dobra. Mamy dwie identyczne toaletki. Tu mamy internistę, tu mamy aptekę. No i tutaj teraz trzeba będzie zrobić jakoś fajnie e, kolejne pomieszczenia. Więc e, przydała nam by się na pewno psychiatria. Tak sobie teraz patrzę. E, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu można zrobić jakiś duży gabinet. Na przykład, czy psychiatra? Oddział można zrobić, chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. O, coś takiego. Najważniejsze jest to, że skoro teraz mamy ten budynek tutaj, a raczej ten gabinet, yy, prawdopodobnie go potem jeszcze może powiększymy w tą stronę, ale póki co, słuchajcie, najważniejsze jest to, żeby zrobić, e, zrobić recepcję. E, obiekty, recepcja, proszę bardzo, to jest najważniejsze w tym momencie, żeby była taki idealnie przed e, korytarzem. I teraz ludzie mogą sobie iść w tą stronę, mogą sobie iść w tą stronę, przy czym troszkę chyba za dużo im tu miejsca zostawiłem. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze miejsca. Można by tu spokojnie wcisnąć jeszcze jakiś gabinet. Ale dobra, zostawmy to na razie, e, bo to nie jest aż tak ważne. O, zobaczcie, idealnie. Tutaj mamy na razie internistę, tutaj mamy aptekę, dwie e, łazienki. Myślę, że to chyba zaraz powiększę. Ale tu mamy teraz psychiatrę i mamy ten gabinet od żarówek, więc brakuje nam teraz tylko jeszcze tego jednego gabinetu mm, od rondli, jak to się nazywało? E, rondelatorium, dokładnie, tylko to wymaga cztery na cztery, więc jakbyśmy to zrobili tutaj, o, cztery na cztery, z wejściem powiedzmy, że Możemy sobie zrobić wejście tutaj, postawić tą maszynę na środku i zaraz wam pokażę, co tu planuję jeszcze zrobić. Oczywiście gaśnica musi być, ciach, ale zapiszmy to. O, zobaczcie, idealnie powiększyliśmy y, naszą salę oddziałową, dzięki czemu mamy teraz więcej łóżek i to wygląda troszeczkę, troszeczkę lepiej. I teraz tak, zostało nam tu jeszcze dużo miejsca na kolejne gabinety, gdybyśmy potrzebowali. E, tu można ewentualnie ten korytarz tutaj zabudować, zrobić jeden gabinet i drugi gabinet, bo to w sumie ten korytarz jest niepotrzebny, zobaczcie. Wszystkie drzwi są po tej stronie, specjalnie tak zrobiłem, dwieście I Q. <laughs> No i myślę, że póki co jest gotowe. Możemy teraz zatrudnić po prostu e, ludzi i zobaczymy, jak nam to się będzie kręciło. No dobra, słuchajcie, ale podstawa. Potrzebujemy kogoś, kto będzie recepcjonistką i widzę, że ta osoba byłaby super recepcjonistką, tylko martwi mnie to, że ona chce piętnaście tysięcy. To jest o prawie trzy razy więcej niż ci. Ale myślę, że możemy, e, możemy spróbować. Najwyżej będziemy ją po prostu, e, po prostu ją wyrzucimy. No co, no jesteśmy szefem szpitala, przepraszam bardzo, możemy wyrzucać kogo tylko chcemy. Pyk. Proszę bardzo, obsługuj w recepcji. Potrzebujemy lekarza, który będzie dobry w... Nie, pięćdziesiąt pięć tysięcy gości, bo mamy sto tysięcy ogólnie budżetu. E, musimy wziąć kogoś słabszego troszeczkę. No powiedzmy Hannibal Velur. Panie Hannibal, troszeczkę mnie martwi, że się nazywa Hannibal, ale to nic. Panie Hannibalu, pan sobie tutaj będzie. Ciebie, ciebie nawet nie ruszamy. Potrzebujemy pielęgniarkę do naszego oddziału. Kolejna, widzę, się pojawiła, ale nie, nie, nie. E, bierzemy sobie kogoś takiego. Ciach. E, a do apteki też potrzebujemy kogoś chyba, prawda? Czy jedna osoba nam starczy? Nie starczy. Musimy mieć do każdego pomieszczenia kogoś. No to Simon, e, to może inaczej. Simon, zatrudniam ciebie do zarządzania oddziałem, a ty jako, że masz aptekarstwo, to bierzemy ciebie do apteki. O. W takim razie potrzebujemy jeszcze trzech innych lekarzy. Średnio to widzę. To może dajmy na razie dozorcę, który nie będzie kosztował miliarda złotych. Ojoj. Czemu ci dozorcy chcą więcej pieniędzy niż e, recepcjonistka, która ma pięć gwiazdek? E, mechanika, inteligencja emocjonalna, łapiduch, trening wytrzymałościowy, konserwacja. Oni są we wszystkim dobrzy. E, dobra, Molly. Mam nadzieję, że nie będę żałował. Mam nadzieję, że nie będę żałował, że ci kupiłem, ok? W międzyczasie zapomniałem, że potrzebujemy ławek. Potrzebujemy sporo ławek. Więc zróbmy ławki na środku pomieszczenia jakby. Proszę bardzo. Tutaj będą dwie ławeczki.
I tutaj będą dwie ławeczki. Ludzie będą sobie wtedy mogli przechodzić e, obok nich tutaj ładnie, e, sympatycznie. E, I tu potrzeba też ławek, więc te, na razie tymczasowo proponuję zrobić tutaj taką mini poczekalnię. No i chwila, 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 zapomnieliśmy o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Zapomnieliśmy w tym szpitalu o pomieszczeniu socjalnym, czyli o pomieszczeniu dla lekarzy. Czy brać je tak daleko, to by było trochę kiepskie posunięcie, chociaż hmm, ten lekarz stąd będzie miał bardzo daleko, żeby przejść. Ale jakbyśmy, słuchajcie, postąpili dwieście I Q i zrobili pomieszczenie z dwoma drzwiami, pomieszczenie socjalne. Patrzcie, tu byśmy zrobili takie ogromne pomieszczenie socjalne dla jednej i dla drugiej. Nie da się zrobić przejścia. Mm. No dobra, ale niech mają, słuchajcie. Niech mają, będą nam szybko odpoczywać i będziemy mieli same plusy dzięki temu. Więc proszę bardzo, zapraszam, moi drodzy, proszę bądźcie, bądź tutaj najlepszymi lekarzami na świecie. Daję wam tutaj tyle rzeczy, że powinniście mnie normalnie całować po rękach. Dosłownie. E, automaty. Czy mamy tu jakieś automaty? Nie mamy, przydałyby się dla ludzi. Mm, postawmy może automat jeden tutaj z piciem i z przekąskami. O, tu. Dobra. Automat tu, automat tu. A w naszym pomieszczonku możemy im jeszcze tutaj dać, nie wiem, marchewki. Możemy im dać test plakat wzroku. Możemy im dać y, inne plakaciki. Niech mają najlepszy pokój, jaki tylko jest. Poziom prestiżu trzy, super. E, tutaj też. I na razie to wszystko. Będziemy wam tutaj dodawać jakieś fajne rzeczy w miarę jak y, będziemy levelować. Proszę bardzo. To niech to będzie wasz pokoik. Gotowe. Okej, odpaliłem czas i chyba powinniśmy mieć już nowych lekarzy. Tak, w końcu ktoś, kto radzi sobie. E, psychiatra, idealnie panie e, psychiatro albo pani psychiatro. E, mamy kolejnego lekarza. Zostało, zostało nam tu jeszcze dwóch innych. Mm, ale myślę, że ich ogarniemy. Spokojnie. Zobaczymy, czy nam przede wszystkim nowa choroba. Łóżkowica. Dość niepokojące zniekształcenie twarzy spowodowane spaniem pod dziwnym kątem. Lekarze zalecają używać kątomierza, aby sprawdzić kąt nachylenia głowy w czasie snu. <laughs> Okej. I potrzebujemy ludzi do y, oddziału, więc oddział mamy, wszystko jest w porządku. Przyspieszmy czas i zobaczymy, jak nam to będzie wszystko y, działało. O nie, kolejna nowa choroba! Y, nasi lekarze odkryli nową chorobę słowotok. Choroba, o której wszyscy teraz mówią. Słowotok błyskawicznie się rozprzestrzenia, a chorych można usłyszeć z daleka. Do apteki będzie, ich, będzie trzeba ich wysłać. Okej, spoko.
Mam nadzieję, że nasza e, pani dozorczyni szybko to zrobi, ulepszy naszą maszynę. A w międzyczasie mamy na razie internistę, on sobie działa. Czy są tu jacyś y, klienci? Na razie nie, więc wszystko w porządku, słuchajcie. Nasz szpital na razie e, radzi sobie świetnie. No nie, kolejna choroba, ile ich jeszcze? Nasi lekarze odkryli nową chorobę muchy w nosie. Chroniczna opryskliwość wywołana przez pasożyty grasujące w układzie oddechowym. Okej, apteka. Wszystko na razie w takim razie powinno być spoko. Ludzie się tutaj widzę w kolejce troszeczkę ustawiają, więc może tak dla bezpieczeństwa dodam im kolejną ławkę, co? Żeby mieli gdzie czekać. Proszę bardzo, zapraszam. Eee, a jeśli chodzi o e, nasze cele, to potrzebujemy jeszcze jedną osobę zatrudnić. Myślę, że jakbyśmy zatrudnili kolejnego lekarza... <gasps> Za piętnaście dni kolejny kandydat. Dobra, poczekamy. Poczekamy. trzynaście dni, dwanaście dni. Dobra, zaraz powinniśmy mieć nowego lekarza. Oby nie był mega drogi i oby nie był mega beznadziejny. Wtedy zatrudnimy go do któregoś z tych dwóch e, pomieszczeń. E, I powinno być spoko w takim razie. Pewna grupa zaczęła mieć objawy syndromu prysznicowej gwiazdy po tym, jak podczas koncertu rockowego nawdychali się jakiegoś dziwnego gazu. E, trzeba ich wyleczyć. Czter, czter, czterech pacjentów do psychiatrii. Okej, spróbujemy, słuchajcie. W takim razie mamy tylko czterech pacjentów. Myślę, że powinno się ich w miarę szybko ogarnąć. E, a w międzyczasie, słuchajcie, mamy Dave. Dave. Dave, please. Jesteś beznadziejny. To może Jemimę Atom zatrudnimy do Rondelatorium albo do... Dobra, zatrudnimy ją do... na razie do... E, tutaj, do Deluminatora. Uwaga, klauni, co? Floterik ma sobie poważny problem klaunów, są wszędzie, prawdopodobnie uciekli z wędrownego cyrku. Ich żarty stanowią poważne zakłócenie porządku. Żeby się z nimi upierać, będziemy potrzebować nowego sprzętu. Fundacja Sfera opatentowała sposób na rekalibrację umysłów klaunów i umożliwienie ich powrotu do... Co? <laughs> Tylko nie klauny. Chwila. Chwila. Nowa y, choroba, kosmate myśli i syndrom prysznicowej gwiazdy. Ech, powolutku. Powolutku. E, szkolenie. E, możemy nauczyć personel nowych specjalizacji, czyli od klaunów nie ma nowej... E, nie ma niczego nowego dla klaunów. Okej, czyli musimy po prostu zrobić nowy, mm, nowe pomieszczenie. W takim razie myślę, że damy radę. Potrzebujemy trzy na trzy. Myślę, że to też damy radę. Pomieszczonko trzy na trzy możemy sobie zrobić na przykład tutaj.
Mm, możemy? Możemy, spokojnie. Nawet cztery na cztery, wiecie co? Zróbmy cztery na cztery. Yy, wszystkie, po, wszystkie pomieszczenia tutaj są takie całkiem spore, więc myślę, że będzie ok. Yy, I co my tu mamy zrobić? Mamy zrobić drzwi. Dobra. Mamy zrobić mównicę? Okej. I biurko stażysty. To może zróbmy takich biurek ze dwa, ze trzy, powiedzmy. Dobra, ze cztery. Niech będą cztery biurka. Pyk. Trochę krzywo. Czy możemy je jakoś ładnie ustawić? O, żeby były w rządku. Proszę bardzo. Pyk. Aha, nie możemy. O, niech będą w rządku e, sobie stały stoliki. Coś tu jeszcze potrzeba? Chyba nie. Ciach. Czy to pomieszczenie potrzebuje jakiegoś nowego kogoś? Nie, ale możemy rozpocząć szkolenie. Uwaga. Aha, zobaczcie. Możemy przeszkolić doktor Jemimę Atom przez Hannibala Velura i to powinno nam jakoś się ogarnąć? Zaraz zobaczymy. Tylko czy on tu nagle nie odejdzie od naszych, yy, od naszej pracy? Mam wrażenie, że on sobie teraz zaraz pójdzie. A to może być trochę problematyczne, patrząc na to, że mamy dosyć sporą kolejkę. Więc jakbyśmy zatrudnili jeszcze jakiegoś lekarza, o, na przykład ciebie, albo na przykład za dwa dni ktoś będzie inny. Halo, halo? Nowy kandydat, proszę bądź internistą. A... Oh boy! A dzięki Norma, ale nie stać nas na ciebie. Proszę bardzo. E, internistuj, mój drogi Dave'ie, internistuj, bo mamy bardzo dużą kolejkę. Eee, eee, ja wolę nie. Do widzenia. E, mam nadzieję, że nasza e, pani Jezebel dobrze sobie radzi w leczeniu naszych Freddie Mercurych. Powinno być spoko. I mamy kolejne. I zobaczmy, jak polega, na czym... No i dobra, zobaczmy, na czym polega nauka. Ta pani tańczy w ławce, a ten pan stoi i nic nie robi. To jest... To jest bardzo dobre, bardzo dobre przedstawienie nauki w szkole. O! Czy mogę o coś zapytać? Tak, słucham. Yy, yy, co to za, co to za dziwne, co to za dziwne urządzenie, które wyświetla obraz? Yy, nieważne, to jest projektor, nie musimy yy, wiedzieć, jak się go obsługuje. Jesteśmy lekarzami. Dalej, kończ naukę. Dajesz. Szacowany czas jeden dzień i... Mm, oh yeah. Czyli teraz możemy, słuchajcie, zrobić coś do leczenia klaunów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Awans dla członka personelu. E, Dave Sz- Szczurek. <laughs> Okej, Dave Szczurek. E, czeka na awans na stanowisko student medycyny na stanowisko młodszy lekarz. E, dwadzieścia tysięcy? No dobra, dobra, będziesz miał troszeczkę lepsze umiejętności. Odkryto nową chorobę garnkowiec srebrzysty, czyli, e, czyli będziemy musieli ogarniać troszeczkę więcej ściągania ron-, rondeli, rondli z głowy. Ale poczekajcie, czy mamy teraz coś na klaunów? Mamy klaunika. Uuu, cztery na cztery potrzebuję. To może być problematyczne. To, to może być bardzo problematyczne. Poczekajcie. Co zrobić, aby to tak nie wyglądało? Chwila, zróbmy pięć na pięć. Ale... Ojoj, nie, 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 nie. Te drzwi tu. A tutaj musimy troszeczkę odjąć. Musimy zrobić takie dziwne pomieszczenie. I prawdopodobnie tutaj trzeba będzie też coś pozmieniać, bo brakuje nam miejsca w szpitalu i troszeczkę nie przemyślałem tego, przyznaję się, nie przemyślałem naszych pomieszczeń, jak mają wyglądać, więc postawmy na razie to tutaj, e, dajmy gaśnicę, dajmy przede wszystkim e, tutaj ławki, chociaż ławki myślę, że nie trzeba, tutaj mają e, ławki do stania, do czekania. E, a póki co prawdopodobnie będziemy musieli po prostu jeszcze kolejnego lekarza zatrudnić. Więc <laughs> to się w ogóle nazywa osmucacz. Jak ktoś jest klaunem, musi zostać osmucony trochę bardziej. E, ale tutaj, patrzcie, o to mi chodzi, miejsce, w tym miejscu. E, możemy trochę zmienić to pomieszczonko. To znaczy, dodamy mu o tutaj e, dodatkową przestrzeń. E, możemy? Możemy. I teraz patrzcie. Drzwi do naszego pokoju socjalnego znajdą się w tym miejscu. To wszystko przesuniemy sobie na tą stronę. O proszę. To wszystko tutaj. To wszystko o powiedzmy, że tu i tu. Co tu jeszcze mamy? Plakaty. I teraz patrzcie. E, usuniemy sobie oto wszystko i w tym malutkim zakątku będzie pomieszczenie dla naszych e, lekarzy, a tu zrobimy dodatkowy gabinet internistyczny, bo brakuje nam tego, bardzo nam tego brakuje. Zobaczcie, jaka tu się teraz robi kosmiczna kolejka. Pięć osób już czeka. Więc potrzebujemy jeszcze jednego internisty. E, internista niech sobie siedzi w tym miejscu. Tu będą drzwi. O! Oczywiście e, biurko, jak to powinno? O tak być. Szafy aktowe oczywiście, pyk. No!
Niech będzie. Dwie szafy, e, jakiś kwiatek, żeby się lepiej ludziom tutaj siedziało. E, i powinno być spoko. E, gabinet gotowy. Oczywiście ławka dla osób, które czekają. Pyk, pyk. I powiem wam, że nigdy nie spodziewałem się, że w tak szybki, w tak szybkim tempie uda nam się zapełnić cały szpital. Więc, moi drodzy, myślę, że to jest już czas na zatrudnienie jeszcze kolejnych lekarzy. Ten ktoś jest dobry wytrzymałościowo, ale to nam niezbyt, e, niezbyt się na cokolwiek e, da. Więc e, wychodzi na to, że po prostu czekamy.
Maintenance announcement. Plants need water.
Vera Tiger, czekałem na ciebie całe moje życie. Super. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo, ponieważ muszę cię w takim razie zatrudnić. O, idealnie. Siedź i ogarniaj ludzi. A zaraz jak się zrobi malutka kolejka tutaj i trzeba będzie klaunów ogarniać, to zaraz y, będziemy, myślę, że mieli odpowiednią ilość lekarzy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Póki co, e, ile, ilu mamy w ogóle e, ludzi? Personel. Lekarzy mamy pięciu, a pomieszczeń mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, nie jest źle, słuchajcie. Jest naprawdę bardzo dobrze. Jedno pomieszczenie jest z reguły zawsze puste, czyli na przykład, nie wiem, to od, e, od żarówek. A my myślę, że póki co poczekamy na jakiegoś klauna, bo bardzo chcę zobaczyć, jak, jak się e, tych klaunów leczy. Chwila. Czemu ty do psychiatrii idziesz, jak mamy tutaj specjalną maszynę do tego? O nie! Sucha roza, stan wywołujący wygłupy i ogólną błazenadę. Trzeba zbiegłym klaunom całkowicie wyciąć poczucie humoru. E, aha, czyli to nie jest, e, to nie jest ten sam, ta sama klaunoza, która była wcześniej, to jest sucha roza. I ją się wysyła do klauniki, a tamto jest chyba do psychiatrii. Okej. No i mamy monobrew, ale monobrew już widzieliśmy, więc e, na razie nasz oddział myślę, że ma dwa wolne miejsca. Damy sobie radę, jak będzie zbyt pełno, to trzeba będzie zrobić chyba kolejny, kolejną część szpitala, tak mi się wydaje. Więc póki co jest ok. Póki co się troszeczkę tłum robi. E, może przenieśmy tą deszczówkę trochę bardziej w bok. O, idealnie, żeby tutaj nie robić kolejek. I czekamy. Słuchajcie, czekamy na jakiegoś klauna. Czy ten pan klaun już czeka? Nie, on nie czeka. Okej. Okay. Przepraszam bardzo, kim wy jesteście? Czy wy jesteście... Czy jest, wy jesteście właśnie tymi chorymi na sucharozę? Koleżko, czy ty jesteś chory na e, sucharozę?
Idziesz do psychiatry, ale na co jesteś chory? Myślę, że trzeba będzie rozbudować nasz szpital i to rozbudować go tak naprawdę, naprawdę porządnie, bo mamy mały problem z ilością <laughs> z ilością pacjentów. Yy, internisty tutaj chyba troszeczkę rozładowaliśmy, bo jest, nie ma już takiej ogromnej kolejki, ale psychiatra ma taki zapierdziel, że po prostu ko- koniecznie musimy zrobić drugi gabinet yy, psychiatryczny, ale myślę, że to zrobimy dopiero w kolejnym odcinku, bo na dzisiaj myślę, że starczy. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!